Witam, z tej strony Szymon, a to kolejny odcinek z gry Cities: Skylines. Dzisiaj nie budowanie stricte miasta, tylko eksperyment, który będzie polegał na tym, że sprawdzimy, ile odchodów produkuje jeden jedyny domek w Cities: Skylines. Zbudujemy tylko jedno mieszkanie, jeden budynek, zobaczymy, ile będzie produkował zanieczyszczeń. Także przechodzimy do tego od razu. Tak, by the way, w ogóle bardzo ładna mapa. Jest to mapa z któregoś z DLC, ale nie wiem z którego, ale bardzo fajna. Może kolejny sezon na tej mapie? W sumie fajna, serio. Dobra, przechodzimy do głównego celu filmu. Zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał, a będzie więcej tego typu filmów, gdzie będziemy coś sprawdzać. Może macie jakieś swoje pomysły, a tego nigdy nie sprawdzaliście, także dajcie też znać w komentarzach. Ok, najprostsza droga, proszę bardzo, tyle tylko drogi. Jest wjazd, jest wyjazd, więc budynek powinien się zbudować. Bierzemy mieszkania, budujemy jeden dom 4x4. Do tego damy mu oczywiście tutaj prąd. No z dala, żeby się wybudował, żeby nie narzekał, że jest zbyt blisko prąd. Gdzie tutaj ta turbina, no, o to chodziło. Woda, dobra, to tym się tutaj zaraz zajmę. Tu możemy sobie, albo czekajcie, zbudujemy sobie, zbudujemy tu, no teraz zanim to się włączy, bo te modyfikacje tyle mam, że kurde, no to przez ten more beautification, bo zanim to się tu wszystko, wiecie, <clears throat> powczytuję, to trochę minie. Zbudujemy tu sobie taki dół. Tym się nie buduje dołu, to jest bardzo ładny dół. Czekajcie, czy tu się już wybudował? O, już się wybudował, kurde, dobra. Damy mu na pierwszym poziomie, tutaj damy zabytek. Bo bardzo fajnie wygląda ten domek. Tu sobie zbudujemy od razu przy prądzie. Wiecie, no te wszystkie, o, to nie to. Tu będzie taka, kurde, wielka kałuża. Wielka kałuża, takie, no jeziorko, prawda? Ale no, wielkościowo bardziej kałuża. Dobra, tu mamy wodę. Nie, woda jest tu. Woda jest tu. Dobra. Dawać mi tutaj wodę. Tak dotąd. Także tu niech się to buduje. <laughs> Niech się zalewa w sensie. Dobra. Stąd będziemy czerpać świeżą, czystą wodę. Żeby dom nie narzekał, że ma brudną wodę. Prąd będzie, więc no problem. Woda już jest, ale teraz ścieki. Musimy dać tak. Najpierw sobie damy. O, tutaj na tym, prawda, brzegu będzie tego, myślę, dużo. Chociaż w sumie nie wiem. Odblokujemy sobie więcej tutaj terenów. Myślę, tyle na razie wystarczy. Robi się noc, czy mi się wydaje? No, halo.
Pauza. O! Kurde, dobra. Żeby mi tylko tego domu teraz nie zburzyło, <laughs> tutaj tam to mini tsunami. Okej. Ścieki zaczynają się gromadzić. Dobrze, zaraz zobaczymy, ile tych ścieków się nagromadziło. Także bierzemy rurę ściekową. Jedną. Tu jeszcze musimy zrobić też prąd w tym miejscu. O, tutaj idealnie wieje, super. Dobra, i podłączymy teraz to rurą tutaj. Dobra, zobaczymy, czy będą z tej rury leciały ścieki. Czas trochę szybciej. Na razie czy... Dobra, lecą. Bardzo, bardzo dużo ścieków. Okej. Zobaczmy więc, czy będą leciały z kolejnej rury. Albo damy od razu dwie rury. No w sensie te wyloty, nie? Zobaczymy, jak tam domek. No, bardzo fajnie. Ale widzę, że tutaj jeszcze chyba nikt nie przyjechał, albo tego nie zauważyłem. No, chyba coś by tu stało, jakiś samochód, a nic nie stoi. Dobra, zobaczmy teraz. Dobra, z dwóch leci. Okej. Ale już z tej nie leci. Okej, to jest i tak bardzo dużo ścieków jak na, nie wiem, dwie osoby, trzy, które tam mieszkają. Ale no tutaj nie funkcjonuje. Dobra, a damy więcej. Damy jeszcze więcej. Czy to faktycznie jest tak, że jeżeli jest mało tych mieszkań, domów, a jest dużo tych rur, to wtedy one nie funkcjonują i za nie nie Dobra, jednak 3, 4, 5, 6. No tak powiem wam, to oscyluje, że się wyłącza i włącza. Okej, ciekawe. Nigdy w sumie tego nie sprawdzałem, tak wiecie, jak buduję miasta. A postanowiłem to sprawdzić i widzę, że no trochę tego leci, szczególnie z tych dwóch, bo cały czas leci. Tutaj się wyłącza i włącza, a mamy cały czas tylko i wyłącznie jeden budynek mieszkalny, który ma, tutaj widzę jakieś problemy, no ale cały czas tylko jeden, nie? Dajmy więcej, może coś się zmieni. Zobaczmy, tu jeszcze, tu jeszcze, o tego nie będę burzyć, bo takie ładne. Tu, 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 tu. Dobra, połączymy to. Dobra, czas na full. Wow, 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 wow. Co jest? Czemu takie nagle się czarne zrobiło? Ciemne w sensie.
Okej, no trochę tego leci. Widzę, że teraz cały czas 3 nawalają i to naprawdę grubo, że się taka fala zrobiła. Tak się woda spiętrzyła w tym miejscu. Cały czas nawalają. 3 cały czas. Te tak się wyłączają i włączają. To jest ciekawe, że jeden domek produkuje aż tyle zanieczyszczeń, szczególnie, że ma problemy, więc też chyba nie działa jakby na 100%. Nie no, w sumie działa, bo to nie działa jak inne budynki, no w sumie dobra. Jedna osoba, znaczy jedno gospodarstwo, no także no raczej jedna osoba, nie? Tak, jedna osoba, bo mamy jedną osobę w mieście. Więc jedna osoba produkuje zanieczyszczeń jak naprawdę sporej wielkości miasto. <laughs> To jest ciekawe. Naprawdę to jest ciekawe. Okej, także sprawdziłem to, co chciałem, co mnie dosyć tak intrygowało. Dobra, widzę, że teraz się tylko 3 jakby działają na fulla. Reszta nie działa. No ale 3 tutaj nawalają grubo. To dosłownie grubym tematem tutaj nawalają. Okej, widzę, że teraz nie ma w ogóle mieszkańców. Dobra. O właśnie. O właśnie. Zbóżmy to. W sensie jakby nie burzmy domu, tego mieszkania. Natomiast czekajcie, stój, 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 stój. Niech on se będzie. Niech się nie burzy. Jest jako zabytek, więc się też jakby nie zbuduje ktoś nowy. Mamy 0 ludzi. Czy nadal ścieki płyną? O! No dobra. To jest ciekawe. To jest ciekawe. Nie ma w mieście nikogo, a produkujemy spore ilości ścieków i utrzymujemy te budynki ponad $900 na tydzień, mimo że generalnie nikt z nich nie korzysta, no bo nikt w mieście nie mieszka. Okej, bardzo ciekawy film, wydaje mnie się. Jeżeli byście chcieli odcinków więcej, gdzie robimy jakieś testy, porównania, jakieś eksperymenty, to dajcie znać. Może macie jakieś swoje, których nigdy nie sprawdzaliście. To jest ciekawe. Naprawdę to jest ciekawe. Czemu to jeszcze płynie? No dobra. Także no to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!